No to rozpoczynamy prezentację. Na początek drużyna naszych gości. KS DevelopRes Rzeszów, kapitan drużyny, grająca z numerem 17 Swietlana Dorsman. Trenerem drużyny Cesar Hernandez Gonzalez. Drodzy Państwo, teraz bardzo głośno przywitajmy kapitan drużyny VolleyWrocław, grająca z numerem 7 Martyna Łazowska. Trenerem drużyny pan Wojciech Kurczyński. Następująco: jedynka Dominika Pierzchała, numer 6 Marii Jasper, ósemka Julia Piasecka, z numerem 10 Katarzyna Wenerska, 17 Swietlana Dorsman, 27 Taylor Bannister, pierwszym libero grająca z numerem 12 Aleksandra Sztygłowska. A teraz czas na Państwa. Przywitajmy wyjściowy skład naszych dziewczyn. VolleyWrocław, siódemka Martyna Łazowska, ósemka Aime Lemire, numer 9 Joanna Garncarz, dziesiątka Emilia Kaczmarzyk, z numerem 16 Natalia Gruszcz, 23 Sara Wąsiakowska, pierwszym libero grająca z numerem 20 Martyna Wysoczyńska. Wyniki bez zmian, 26-28, kończymy trzecią część spotkania. Przegrywamy to spotkanie 0-3. Podziękujmy teraz brawami obydwu drużynom za grę w tym meczu. Znamy już najlepszą zawodniczkę dzisiejszego spotkania. Statuetkę MVP wręczy pan komisarz, a najlepszą zawodniczką reprezentująca KS DevelopRes Rzeszów, grająca z numerem 10 Katarzyna Wenerska. Przypominam, że najbliższy mecz w Orbicie, ósma kolejka TauronLigi, 28 listopad, 17:30, VolleyWrocław kontra Metal Plus Pałac Bydgoszcz. Bilety na to spotkanie dostępne na godecathlon.pl.